Hej, jestem Maja, a moje aktualne konto to L P S Maria trzydzieści pięć.
A ja jestem dziewięć osiem jeden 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 Karola i właśnie będziemy robić filmik przez Skype'a. No, y, założyliśmy właśnie z Mają y, takie dodatkowe konto, y, żebyśmy mogły swoje wspólne filmiki tam wrzucać właśnie. No, w takim razie y, zaczynamy zabawę. Siema.
Cześć.
Co tam porabiasz?
No, siedzę.
Aha.
Nie robię zbytnio ciekawych rzeczy, nigdy.
Mhm. Co wy robicie? Wow!
Cześć.
E, hej! Czemu nam nie powiedzieliście, że gadacie z laską? Ehm, a nie wiem. Co robisz?
Mm, aktualnie siedzę, no, z, z wami rozmawiam.
Aha. A co tam u ciebie w ogóle?
Nic takiego, o czym warto by było porozmawiać. No takie same nudy.
Aha, rozumiem. Uuu, gorąco. Nigdy ich nie możemy zrozumieć.
Jesteście braćmi?
Mm, przyjaciółmi, można powiedzieć, od wielu lat.
Jesteście bardzo i to bardzo podobni.
A? Jakoś tego nie zauważyliśmy.
Śmieszni jesteście.
<laughs> O to chodzi.
No, a ja, ja mam siostrę,
Mhm.
yy, mamę i tatę, mam dwie przyjaciółki, które mieszkają yy, ze mną u mnie w domu, z rodzicami. Jedna ma, ma mamę, a druga mieszka z tatą.
O, super.
Jak chcecie, to mogę zawołać tą y, moją siostrę, bo, no bo tam się chyba nudzi.
<laughs>
Jak chcecie. Zawołać?
Co?
Zawołać ją?
Mhm.
Poczekaj. Roxy! O, cześć!
Siema.
Jestem Horsey.
Świetnie. Jestem Agar. Ja Serwis.
Córciu, nie podrywaj chłopców, tylko chodź na obiad. Mamo, chodź. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Och, dobra. Do widzenia.
Do widzenia. Och.
O, cześć.
Siema. Jak się nazywasz?
Mam na imię Pink.
Aha. Ja mam Agar, ja Serwis.
No, fajnie. Do pokoju. Już.
Aha. Jak z każdą matką oczywiście.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Um, mam na imię Kitty, a ja Tofi. Czy nie widzieliście naszych córek Vanessy i Roxy, bo idziemy do pracy i chcieliśmy się tylko żegnać.
Poszły tam.
O, Vanessa.
Tam poszły.
No już idziemy. Pa, pa, pa. Pa! Cześć!
Siema.
Jestem Roxy.
Jestem Agar, a ja Serwis.
Jesteście braćmi?
Nie, przyjaciółmi.
Wyglądacie jak bracia, jesteście identyczni. Ej,
Dziwne, zbieg okoliczności.
jak zwykle mnie popychasz, no sorry. A dlaczego ty zawsze siedzisz na krześle? Och, tą kartkę mi zgubiłaś. Gdzie ona to jest? No to jest. Ach. No oddawaj mi tą kartkę. A może ja ją chcę założyć? Oddawaj!
Dziewczyny, przestańcie się kłócić.
Ja ją teraz zakładam i koniec! Ech.
I jak wygląda?
Świetnie.
No wiadomo. Oddawaj moją ko- kokardkę. Nie, bo rodzice ci się pozwalają malować, a mi nie. No i co z tego? No i ty zawsze masz jakąś ładną kreskę na oczach i w ogóle. A ty nie masz? Mm. I tak widać, że masz czarną. Oddawaj moją kokardkę. Jest dla ciebie za duża. Au! Au!
O kurde, nasze dziewczyny przyszły.
Pada!
Co? Siemka. Cześć.
Cześć!
Hej.
Jestem Vanessa, a ja Roxy.
Świetnie, jestem Neytiri. Ja Sefura.
No i Tiri, masz fajne diamenciki na głowie?
Aha.
Um. Idę zabrać jakąś kokardkę od ciebie z pokoju. To moje kokardki. Mnie to... Auć. Mnie to nic nie obchodzi. Nie chcesz mi dać tej fioletowej, to wezmę sobie jakąś ładną, pomarańczową albo żółtą. Och. Dziecko! Och.
To my już będziemy lecieć. Dobra.
Tak, tak. Oddawaj tą kokardkę! Nie! Chcę własną! Nie! Jak ja chcę ją, to sobie ją wezmę. Spadaj! Masz własne kieszonkowe? No mam! No to sobie kup! Nie! Ty masz kokardki o każdym kolorze! Nie!
Dziewczyny!
Przepraszam. Nie wtrącaj się, dobra?
Czemu wy się kłócicie?
Kokardki! Oddawaj ją! Nie! Ja też chcę nosić te kokardki! Mnie to nie obchodzi! Kup se! No nie chcę! Nie chcę bardzo takie bzdety jak kokardka. To po co ją chcesz założyć? Bo jest bardzo ładna, to tak kup taką! Ua!
Um, w takim razie ja spadam, ja też.
Oddawaj!